Paulownja tomentosa. Będziemy dzisiaj ciąć paulownię, wszystkie boczne pędy. Tutaj mam jaśmin. Tutaj widzimy pęd, który ściąłem niedawno i mianowicie tak odrasta. Ale konkuruje z pędem bocznym. Z tym. Prawie że na równo są i on z nim będzie konkurował. Czyli ja dzisiaj obetnę wszystkie te pędy boczne. Wszystkie. Do samego dołu. Tutaj obciąłem wcześniej pęd, który tak się zrasta. Już ładnie zawiązuje. Deszcz przedwczoraj zaczął, przestał padać. Przestał padać przedwczoraj. Ale podczas deszczu liście zaczęły gnić. Zostały opryskane emami i proces gnicia został zatrzymany. Oderwał się liść. Odpadł. Normalnie odpadł. Odpadł. On już jest praktycznie zniszczony. Ale proces gnicia został zatrzymany poprzez, zaham, poprzez oprysk Ema Pharma, Ema Pharma Plus. Tutaj mamy to uszkodzenie, które było wcześniej. Ono się zrasta. Widzę, że troszeczkę się zrosło. Tu było drugie, które się praktycznie już całkiem zarosło. Została ino malut, maluteńka dziurka. W oddali widać dużo pszczół, bo znaczy słychać je. Jak już tu jest malina leśna i po prostu pszczoły ją zapylają. Bardzo dużo pszczół. Nie wiem, to są chyba dzikie pszczoły.
Dobrze, ale skupmy się na cięciu. Także zostawię same górne pędy i to wszystko. Bo drzewo bardzo dużo soków pociągło na boczne pędy, ale nie, ale nie pociągło tych górnych. No już te górne powinny być większe, mi się wydaje. Być może to, że to przez to, że, że nie obciąłem właśnie tych bocznych. Tutaj mamy tą paulownię, yy, która, którą miałem w butelce osłoniętą. Niedawno trawę kosiłem, jest troszeczkę zakurzona, ale bardzo ładnie rośnie, a ta paulownia całkowicie padła. Nie ma tutaj praktycznie nic. Nic nie ma. Tutaj był pęd, ale usechł. Dobrze. No, także ja tnę. Tnę takim nożykiem budowlanym, standardowym. I tniemy. Będę ciął tak, będę starał się bardzo, żeby nie przyciąć kory. Nie wiem, czy mi się to uda z telefonem. To jest dość kruche. Oj, chyba z telefonem mi się to nie uda. Udało się. Udało się. I teraz, teraz te boczne pędy. Mamy. Także zostaje sam wierzchołek. Wszystkie te boczne obcinam. Obcinam z tego względu, że chcę wyhodować jedno duże pionowe drzewo, a nie po prostu boczne pędy. Nie chcę bocznych pędów. Oj, za bardzo obciąłem. I tak samo przy drugim drzewie. Ale to może nagram drugi filmik, jeśli chodzi o to. Bo tutaj będę musiał sobie pomóc z drabiną tak samo. Dobrze, dziękuję bardzo.